Witajcie, moi drodzy, w tym materiale przyjrzymy się nastolatkom w naszej ekstraklasie. Oczywiście zawodnikom, którzy nie mają jeszcze dwójeczki z przodu, a więc wszyscy poniżej dwudziestu lat, którzy wyróżniają się w naszej lidze. Tutaj zrobiłem im taką prezentację, jeśli chodzi o pięciu najlepszych zawodników plus taki malutki bonus. Oczywiście uwzględniałem tutaj zawodników, którzy mieli już powyżej tych stu do stu dwudziestu minut na boiskach, żeby te statystyki ich były bardziej miarodajne. No i zaczynamy tak od końca, według mnie od BrightEde. To jest zawodnik obecnie wyceniony na dwa miliony euro. Oczywiście osiemnastolatek, środkowy obrońca, dwieście siedemdziesiąt minut w tym sezonie. Ja tutaj nagrywam to na dwudziesty pierwszy dzień września. Oczywiście BrightEde byłby bardzo, bohaterem bardzo dużego transferu w tym sezonie, jednak właściciel Motoru Lublin się nie zgodził. Tam w grę wchodziły pieniądze rzędu ośmiu milionów euro. Był zainteresowanie ze strony Chelsea Londyn, jak również ze Sportingu. Oczywiście Bright został w naszej ekstraklasie, na razie będzie ogrywał się w polskiej lidze. No i wydaje mi się, że do tematu na pewno wrócimy zimą. Dużo ludzi również uważa, że im więcej BrightEde gra, tym jego cena bardziej spada. Według mnie nie jest tak do końca. To jest to zawodnik, który z piłką czuje się bardzo dobrze, który ma swoje walory w postaci dobrej motoryki, dobrej atletyczności i na to obecnie zwracają uwagę skauci, więc jeżeli on teraz nie będzie grał dobrych meczów, to nie znaczy, że jego cena spadnie, że nikt po niego nie przyjdzie zimą. Wydaje mi się, że jest to zawodnik, który przy popracowaniu z jakimś dobrym trenerem, który będzie dbał o jego rozwój, poprawi swoje mankamenty i ta cena jest adekwatna do jego umiejętności. Obecnie płacimy tutaj za potencjał. Jeśli chodzi o jego statystyki w tym sezonie na dziewięćdziesiąt minut, to mamy odbiory na poziomie jeden siedem, przechwyty zero siedem, cztery wybicia na mecz. Jeśli chodzi o wygrane pojedynki, no to powietrzne tutaj jest dość dobrze, osiemdziesiąt procent. Miał jeden błąd BrightEde prowadzący do gola. Wychodzi tutaj statystyka zero trzydzieści trzy, a więc już raz się pomylił, co kosztowało za Motor Lublin utratę bramki. Jednak tak jak wspominałem wcześniej, to jest bardzo dobry interes. On z Zagłębia Lubin właśnie był wykupiony za sto tysięcy euro. Obecnie no te osiem milionów mogli za niego wziąć, aby mogli pomnożyć wartość tej inwestycji razy osiemdziesiąt. A więc czekamy, zobaczymy, jak to będzie wyglądać zimą. Przechodzimy już do kolejnego zawodnika, którego tutaj chciałem wyszczególnić. Jest to z Lecha Poznań, oczywiście Michał Gurgul, dziewiętnastolatek, trzy i pół miliona obecnie wyceniony. Obrońca bądź prawy obrońca, trzysta trzydzieści minut w tym sezonie, zero goli, zero asyst. Jeśli chodzi o skuteczność jego statystyk, no to dośrodkowania na poziomie zero dwadzieścia siedem, precyzja tych dośrodkowań jest dość niska, bo tylko siedem procent. Wygrane pojedynki, tutaj już jest lepiej, na dziewięćdziesiąt minut mamy tutaj pięćdziesiąt procent, pięćdziesiąt osiem procent, główki sześćdziesiąt procent, więc dwadzieścia procent mniej niż BrightEde. Tutaj jest to oczywiście obszar do poprawy. Mało bloków, również jeśli chodzi o odzyskania piłki, no to powinno być ich troszeczkę więcej niż dwie, a mamy tutaj jeden przecinek dziewięć. Okiwany mało razy, bo zero dwadzieścia siedem na mecz, no to spoko, to jeszcze nie jest aż tak źle. Jeśli chodzi o jego poruszanie się, tutaj heatmapa, widzimy zawodnik, który dość wysoko gra na tej lewej obronie. Generalnie są duże nadzieje co do Michała Gurgula, zwłaszcza w tamtym sezonie on rozbudził te apetyty, że to będzie zawodnik taki do naszej reprezentacji również w przyszłości, jednak w tym sezonie malutka cofka formy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Oczywiście to jest jeszcze na pewno młody zawodnik, który ma wszystko przed sobą. Jeśli chodzi o Lecha Poznań, również tutaj wyszczególniłem Mońkę, który no nie zagrał więcej niż mecz w naszej Ekstraklasie, bo są to statystyki tylko z Ekstraklasy, żadnych eliminacji, żadnych pucharów. Tutaj są statystyki z Ekstraklasy, również Wojciech Mońka, dziewięćdziesiąt minut w tym sezonie. No i wrócimy jeszcze do jednego zawodnika z Lecha Poznań, ale to już tak bonusowo. Tymczasem przechodzimy dalej. Już tutaj mamy Zagłębie Lubin, oczywiście MarcelReguła. Właściwie to jestem po meczu teraz Zagłębia z Motorem Lublin. No i MarcelReguła zaliczył dodatkową asystę, więc musiałem tutaj poprawić tą <laughs> grafikę. Widzimy, że strzelił już w tym sezonie dwa gole, jedna asysta. Widzimy, skąd oddawał strzały. Głównie są to strzały z pola karnego, jednak również potrafi zaskoczyć zza pola. Tutaj może się pochwalić trzema strzałami i dwoma celnymi zza pola. Jeśli chodzi o jego X G, no to tutaj jest na poziomie zero dwadzieścia pięć, dwa trzydzieści, jeśli chodzi o oddawanie strzałów, no i konwersja strzałów na gole, no to mamy osiemnaście procent. Również skuteczność podań na połowie przeciwnika tutaj jest troszeczkę za nisko, według mnie sześćdziesiąt cztery procent to jest zbyt mało. I generalnie jeszcze chodzi o Marcela Regułę, on wcześniej operował bardziej jako podwieszony napastnik, gdzieś bardzo wysoko. Obecnie, gdy już jest Kosidis, gdy Rosza został wypożyczony do Zagłębia, no to Reguła gra już troszeczkę niżej, dzisiaj na przykład na prawym skrzydle, on również może grać prawe, lewe, dla niego to nie ma zbyt dużej różnicy, jednak dziś już występuje troszeczkę niżej, więc trzeba to, to również uwzględnić, że te statystyki zdobywanych goli możliwe, że spadną. Jeśli chodzi o innych zawodników Zagłębia, którzy tutaj również troszeczkę pograli, Kamil Nowogoński, pięćdziesiąt jeden minut, osiemnastolatek, Igor Orlikowski. W tamtym sezonie można powiedzieć podstawowy wybór, tymczasem w tym sezonie już po kontuzji jest troszeczkę gorzej, dziewiętnastolatek dziesięć minut, powoli wchodzi. No i Cyprian Popielec, tutaj mamy taką ciekawostkę, zagrał tylko minutę, ale widzimy, że Zagłębie Lubin tworzy, tworzy tych młodych zawodników, tych nastolatków, wprowadza do gry, nie boi się, a więc jest to również ciekawy klub pod tym względem. Również ja Was zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Tutaj macie przebitkę z tamtego sezonu, gdzie Reguła zdobył piękną bramkę w spotkaniu ze Śląskiem Wrocław. Naprawdę kozacka przewrotka, więc ma możliwości. Ostatnio w Zagłębiu również Ławniczak podobnym golem się popisał, a więc gorące pozdrowienia dla tych, którzy lubią ekwilibrystyczny sposób wykonywania strzałów. Przechodzimy już teraz do Pogoni Szczecin. Tutaj mamy kolejnego osiemnastolatka, AdrianPrzyborek, oceniony na, wyceniony na cztery miliony euro. Jest to ofensywny pomocnik, prawie pięćset minut w tym sezonie, gol, asysta. Jeśli chodzi o dodanie strzałów, są, było to pięć strzałów, jedna bramka, widzimy tutaj zza pola karnego, przyłożył. Jeśli chodzi o jego statystyki, no to skuteczność, jest to pomocnik, oczywiście widzimy, gdzie on się porusza. Generalnie można powiedzieć, że po całym boisku, jednak ta centralna strefa jest tutaj zawłaszczona przez niego, można powiedzieć. Skuteczność podań na własnej połowie wynosi prawie dziewięćdziesiąt procent, osiemdziesiąt sześć procent dokładnie, więc bardzo dobrze. Skuteczność na połowie przeciwnika już jest lepiej niż u większości zawodników, jednak wydaje mi się, że ten parametr powinien wynosić powyżej siedemdziesięciu pięciu do siedemdziesięciu procent. To już wtedy będziemy mówić o tym, że ten zawodnik dobrze rozgrywa na połowie przeciwnika. Również zdobywanie piłki w strefie obrony, a więc tutaj gdy przechwytują przeciwnicy, widzimy, że on jest bardzo aktywny w odbiorze, ma tutaj zero przecinek trzydzieści siedem, jeśli chodzi o odbiór piłki, to jest w pierwszej strefie ataku tak naprawdę. Strzały zero dziewięćdziesiąt dwa, no tutaj jest troszeczkę mało, no i strzały celne zero trzydzieści siedem, a więc trzydzieści procent tych strzałów jest jeszcze niecelnych, więc tutaj jest również obszar do poprawy, jeśli chodzi o Adriana Przyborka. Jeśli chodzi o Pogoń Szczecin, tutaj również wielu młodych zawodników wychodzi. Często Pogoń tworzy nowych zawodników juniorów, tak jak Kozłowski na przykład. Mamy tutaj Macieja Wojciechowskiego, osiemnastolatka, który zagrał już osiemnaście minut, no i Patryk Paryżek, dziewiętnastolatek, sześćdziesiąt trzy minuty. On tam ma swoje jeszcze problemy w tym sezonie. Jeśli chodzi o generalnie wszystkich tych zawodników poniżej dwudziestu lat, według mnie to jest to i tak za mało. Powinno być jeszcze dwa razy tyle tych zawodników, którzy występują w naszej Ekstraklasie, no ale Na razie jest jak jest. Zobaczymy, być może w następnym tygodniu zrobię podobny film, jednak z pierwszej ligi. Zobaczymy, jak tam wygląda. Tutaj jeszcze mamy właśnie według mnie takiego zwycięzcę tego rankingu, młody OskarPietuszewski, siedemnastolatek. Niektórzy już mówią Lamin Pietuszewski, ale dobra, spokojnie. Widzimy, gdzie on operuje. Jest to głównie lewe skrzydło, wysoko podwieszony zawodnik, można powiedzieć ofensywny pomocnik, napastnik, lewonożny, obecnie wyceniony na dwa i pół miliona euro, prawie pięćset minut w tym sezonie rozegrane. Już strzelił gola, również gole w reprezentacji U dwadzieścia jeden. Dostał tytuł młodzieżowca sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego w Ekstraklasie, a więc widzimy, jak rozwija, jak dobrze rozwija się ten zawodnik. Tutaj jest jego również po lewej stronie macie hitmapkę jego strzałów, skąd on głównie strzela. Widzimy, tak patrząc od naszej strony, jest to ta prawa strona tego pola karnego. Tutaj on jest bardzo aktywny, strzały niecelne, kilka strzałów celnych, jednak jeśli chodzi o gola, udało mu się to zrobić, zrobić z bardziej centralnej strefy. Jeśli chodzi o jego statystyki, no to również parametr strzałów na dziewięćdziesiąt minut wygląda bardzo dobrze, dwa trzydzieści pięć celne, również prawie jeden strzał celny na mecz, więc jest to dobry parametr. Dryblingi, ten zawodnik również bardzo dużo drybluje. Skuteczność jest na poziomie pięćdziesiąt procent, jednak no wiemy, że nie jest prosto dryblować w polskiej ekstraklasie, a więc ta skuteczność według mnie już jest na takim dość porządnym poziomie, wysokim poziomie. Widzimy, że to jest zawodnik bardzo młody, który jeszcze ma, można powiedzieć, szalone podejście do prowadzenia piłki. Jeszcze to wszystko się tak nie ustabilizowało, ale już on wygląda naprawdę ciekawie, dobrze się ogląda tego zawodnika piłką. Skuteczność na własnej połowie tutaj widzimy dziewięćdziesiąt cztery procent, na połowie przeciwnika sześćdziesiąt sześć procent, troszeczkę brakuje, ale widzimy, że on również podejmuje dużo ryzyka. No i tak to wygląda. Zobaczymy, jak długo Oskar utrzyma się w naszej ekstraklasie, czy już zimą będą pierwsze zapytania. On również będzie miał okno ekspozycyjne w Pucharze Europy, a więc w Lidze Konferencji. Tutaj również skauci będą się mogli przyglądać jego poczynaniach. Być może również powołanie do <laughs> reprezentacji, chociaż jeszcze, jeszcze akurat w to nie wierzę. Jednak jest to na pewno materiał na zastępstwo dla naszego Grosika, a więc OskarPietuszewski. Jeśli chodzi o Jagiellonię Białystok, również Bartosz Mazurek, osiemnastolatek, siedemdziesiąt minut już rozegrał w Ekstraklasie. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o tą piątkę tych zawodników, według mnie najlepszych osiemnastolatków. Wy możecie również w komentarzu napisać, kto według Was tutaj zasługuje na to miano. Oczywiście nie zapominamy również o tym panu KornelLiśman, tak bonusowo tutaj dodajemy zawodnika z Lecha Poznań. Widzimy, on również skorzystał głównie na tym, że w Lechu było dużo tych kontuzji.
duże zamieszanie, nagromadzenie meczów, no i KornelLiśman miał być wypożyczony, jednak został w Lechu, no i korzysta ze swojej szansy, która mu się nadarzyła, wyceniona obecnie na czterysta tysięcy euro. Wydaje mi się, że ta cena powędruje wysoko do góry. Jeśli chodzi o jego strzały, no to widzimy, tutaj jest dość dobrze, to również wygląda, dwa przecinek pięć strzała na mecz, strzały celne również wysoko. Jeśli chodzi o udane podania, no to mamy to na poziomie osiemdziesiąt jeden procent i skuteczne dośrodkowania to również zwracam uwagę w kontekście reguły. Tutaj mamy trzydzieści trzy procent, a więc również dobrze to wygląda. Widzimy, gdzie porusza się głównie KornelLiśman, jednak on jest tutaj rotowany, prawa, lewa. Tutaj nie ma dużej, dużego problemu, żeby obsadzić tego zawodnika na jednej czy drugiej stronie. Widzimy, gdzie oddaje strzały, głównie są to strzały z pola karnego i to cieszy to, że są to strzały celne. Na cztery strzały z pola karnego miał aż trzy celne, więc dobrze to wygląda, dobrze się rozwija nam KornelLiśman. Zobaczymy, jak to się potoczy w Lechu Poznań. Ja wydaje mi się, że zimą on zostanie jednak wypożyczony do innego klubu, ale do zimy zobaczymy, ile minut jeszcze nazbiera. Tak więc tak wyglądał mój ranking top pięć plus KornelLiśman nastolatków w naszej Ekstraklasie. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. No i do usłyszenia, do następnego.